W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, w jaki sposób podłączyć wentylator firmy airroxy model dRim z wymiennymi panelami z opcją czujnika ruchu RMS. Oczywiście wszystkie prace powinny być wykonywane przez wykwalifikowanego elektryka. Widzimy zaznaczony czujnik mikrofalowy. Dostępna jest zaślepka, pod którą jest potencjometr, gdzie ustawiamy wyłącznik czasowy od 3 do 23 minut. Odkręcamy dekielek. W środku widzimy elektronikę, czujnik mikrofalowy oraz do podłączenia mamy kostkę przewodem dwużyłowym, przewód neutralny oznaczony literą N oraz fazowy oznaczony literą L. Włączamy zasilanie. W tej chwili wentylator uruchomił się na chwilę. Jeżeli czujnik mikrofalowy wykryje ruch, ruszyłem ręką, wentylator uruchomił się. Jeżeli w pomieszczeniu, w którym jest zamontowany wentylator, ktoś opuści pomieszczenie, wentylator będzie działał przez czas, jaki jest ustawiony na wyłączniku czasowym, od 3 do 23 minut.